Witam serdecznie, nazywam się Piotr Gibaszewski, mam ogromną przyjemność zaprosić Was do obejrzenia i wysłuchania astrologicznego komentarza tygodnia, czyli naszego tygodniowego spotkania, gdzie mam przyjemność komentować różne ważne, ciekawe zdarzenia w kontekście astrologii, jak ona wpływa na nasze życie, co się dzieje w związku z różnymi ważnymi społecznymi procesami politycznymi, gospodarczymi, kulturowymi. Nagrywam ten materiał w takim bardzo urokliwym miejscu, nazywa się Dęby na Stawiskach. To jest blisko miejscowości Kopcie, niedaleko jeszcze innej miejscowości Odrowążek, jeszcze bliżej Bliżyn, Świętokrzyski Park Krajobrazowy, bardzo piękne miejsce. Tutaj akurat za mną rozlewisko bobrów, tutaj tak bardzo urokliwe bagienko. Ale dlaczego dęby na Stawiskach? Bo to są bardzo piękne właśnie takie dęby, które zaraz Wam pokażę. Za czym skomentuję różne rzeczy. Lubię czasem się podzielić jakimiś takimi fajnymi miejscami, które gdzieś tutaj są w Polsce, gdzie lubię czasem włazić i czasem Was też gdzieś tutaj zapraszam. Taki dąb za mną właśnie, jeden wielki, potężny. Jeszcze inny. Tu jest po prostu kilka takich dębów, no kilkaset lat mają, no popatrzcie. Bardzo lubię te kapliczki, które są na dębach. Patrzcie, jaki olbrzymi, stary, wielki. No, kilkaset lat ma na pewno, z 400, z 500 lat ma na pewno. Te dęby, dlaczego te kapliczki, skąd się one wzięły na tych dębach? Dlatego, że dąb był poświęcony słowiańskiemu odpowiednikowi Zeusa, czyli Perunowi. Perun, czyli bóg piorunów. W dęby uderzały pioruny, więc traktowano je z jakąś wielką nabożnością i czcią, uważając, że to są święte drzewa, w których jest zaklęta jakaś ważna moc. Dlatego no, ten powiedzmy gromowładny, którego znamy jako Zeusa, kojarzymy go właśnie przede wszystkim z tym właśnie przecież on władcą gromów był, pamiętamy, Zeus. No więc takie piękne miejsce, jak będziecie kiedyś tutaj wędrować w szlakach świętokrzyskich, to polecam bardzo. Co ciekawego się działo? Tak bardziej trochę może nawet podsumowując lipiec. Dwie ważne figury miały miejsce, dwa półkrzyże. Pierwszy był na pełni, drugi na nowiu. I oba narobiły nam niezłego bigosu w Polsce pogodowego. Ja o tym ostrzegałem, pamiętacie, mówiłem o tym, że no to bardzo mocne figury, angażujące tam twarde planety, tu Pluton, tu Mars, tu Eris. No i tak się to gorąco bardzo robiło i jedna i druga przyniosła, no może nie jakieś wielkie powodzie, ale rozlewiska i to czasem takie podtopienia nawet dosyć drastyczne, nawet ta druga. Fakt, że ten drugi półkrzyż był 24, czyli on był trochę później jakby On miał miejsce później, w późniejszym terminie, więc on tam później się trochę, że tak powiem, te konsekwencje tego półkrzyża, bo to przecież dopiero kilka dni później, ale tak czy inaczej te zjawiska, te procesy są zauważalne i były zauważalne i mocno namieszały pogodowo nie tylko w Europie, ale też i w ogóle na świecie, w wielu miejscach. Politycznie też umacnia się ważna figura bisekstyla, planet pokoleniowych, planet Plutona w Wodniku, Neptuna w Baranie, któremu towarzyszy Saturn oraz Neptuna oraz Urana w Bliźniętach, więc te planety bardzo mocno działają na nas, uruchamiają bardzo mocne procesy, bardzo ważne rzeczy robią, mają bardzo duży wpływ na różne rzeczy, które się dzieją, które mają w tej chwili miejsce na świecie, takie zjawiska, które działają bardzo intensywnie, bardzo dramatycznie i bardzo ważny sposób wpływają na procesy społeczne, globalne zjawiska i różnego rodzaju inne rzeczy, które mają miejsce na świecie. Więc tego typu mocne zdarzenia, mocne historie, które teraz widzimy, one są w jakimś sensie konsekwencją tych figur, tych wszystkich działań. Bisekstyl, który tutaj kojarzymy i znamy, ważna, bardzo, bardzo ważna figura, będzie miała jeszcze wpływ na różne procesy i zjawiska bardzo ciekawe, dlatego że tam jest bardzo ciekawa kwestia z tym bisekstylem, bo są takie dwa magiczne punkty na ekliptyce, które uruchamiają ważne też inne procesy. Mianowicie na początku wagi, no właśnie, jak się na początku wagi coś ustawia, to tworzy się latawiec. Jak się utworzy coś na początku lwa albo na początku strzelca, to zaczynają robić nam się trapezy, czyli te takie bardzo ciekawe figury związane z taką budową właśnie czegoś, tworzeniem, niedokończona piramida. Także takie bardzo interesujące rzeczy na świecie się dzieją, ale jedna rzecz też taka trochę na marginesie różnych historii, która też mnie tak ostatnio inspiruje. Może to przykład taki z polityki, ale tak w ogóle dosyć ciekawy. Mianowicie bardzo mnie zainteresowała niezwykła, ja nie wiem jak to nazwać, upadek czy katastrofa postaci czy notowań sytuacji Szymona Hołowni. Polityk, który pamiętamy po wyborach w 2023 roku odegrał ważną rolę w tych takich pierwszych posiedzeniach sejmowych. Fantastycznie się sprawdzał, było w kinach nawet transmitowane te posiedzenia. Show, błyskotliwe i tak dalej. Jednak To, co tutaj było tym bardzo fajną stroną Hołowni, też było jego cieniem, mianowicie jego, po prostu mówiąc najogólniej, narcyzm. Bardzo widać to silnie i mocno. Oczywiście ten narcyzm jest częścią często wielu polityków, gdzieś to doświadcza i to jest taka trochę typowa przypadłość ludzi sceny i świata publicznego, i mediów, i kultury, nic nadzwyczajnego, ale w jego przypadku to szczególnie odegrało rolę, taką szczególnie rolę pokazującą, że to wszystko jednak prowadzi do jakiejś wcześniej czy później takiej... No, w narcyzmie jest taki bardzo ciekawy jakby element nadciągającej katastrofy, która czeka kogoś takiego. I ten momentem wyzwalającym, bo to ciekawa była historia u Hołowni, mianowicie on doświadczał z opozycji Saturna do Słońca, kiedy on wędrował w 2023-2024 roku w opozycji do jego Słońca, ale coś ważniejszego się ciekawego zdarzyło. Kojarzycie taką technikę na pewno jak progresja. Ta progresja zakłada wędrówkę planety jeden stopień, jeden rok. On jest panną zodiakalną urodzeniową. Słońce mu wędrowało przez wagę i dosłownie przed chwilą wkroczyło mu w Skorpiona. I to wejście w Skorpiona, no właśnie, z czym kojarzymy Skorpiona? Mrok, cień, ukryte działania, manipulacje, gry, takie no wielopiętrowe, skomplikowane operacje mentalne, umysłowe, prawda? I co się stało? Dosłownie w tym momencie, kiedy Słońce mu weszło w Skorpiona, Hołownia zaczął się jakieś dziwne konszachty, podchody, spotkanie z Bielanem w środku nocy, takie właśnie partyzanckie, jakieś dziwne knucia tajne, takie typowe historie skorpionowe. No i to, no oczywiście, no, skorpion jak skorpion, ani dobry, ani zły znak. No nie można powiedzieć, że to jest znak zły, że to jest jakaś, nie wiem, że jakieś patologie uruchamia. No nie przesadzajmy, to byłoby bardzo niezgodne z ideą astrologii, ale na pewno można powiedzieć, że to obecność tego skorpiona po prostu uruchomiła bardzo silne trendy i tendencje takie mroczne, dziwne, pokręcone, które też w pewnym sensie pokazują cień człowieka. No i ten skorpion pokazał ten cień Hołowni w postaci tego jego przykrego rozczarowania, które zaliczył w postaci drastycznego spadku notowań i ogromnego wzrostu niepopularności. To są te konsekwencje, można powiedzieć, nieprzerobionych lekcji życiowych. To taki ciekawy wątek z pogranicza psychologii, rozwoju osobistego. Ciekawa rzecz. Tak czy inaczej, jeżeli chcecie właśnie takie ciekawe szczegóły, analizy rozpoznawać, badać, zakamarki ludzkiej duszy, procesy duchowe i wewnętrzne, rozpracowywać te wszystkie dziwne historie, które są w ludziach, ale też i fascynujące opowieści o człowieku. Zapraszam Was do Szkoły Astrologii Solarius. Do końca sierpnia zapisy.
Do szkoły Solarius. Jedyna unikatowa okazja do tego, żeby uczyć się astrologii w sposób treningowy, nie teoretycznie, nie przez wkuwanie, nie przez szkolne takie metody, których nie lubię, nienawidzę, uważam, że są nieefektywne, tylko przez trening. Zapraszam serdecznie wszystkich, którzy chcą rozwijać swoje kompetencje rozwojowe, duchowe, psychologiczne, terapeutyczne, doradcze, coachingowe, ale nie tylko dla siebie, również poznawać astrologię. Trzecia edycja Szkoły Solarius, zapraszam do końca sierpnia. Od razu też i zachęcam do tak wszystkich, którzy mają już jakieś początkowe, chociażby no, podstawową wiedzę astrologiczną, zaczynają robić sesje klientom, zaczynają pracować z horoskopami, no i szukają różnych jakby takiego wsparcia. Potrzebują potrenować te swoje umiejętności. W dniu 6-7 września astrologiczny masterclass, czyli spotkania dla tych, którzy już coś robią, praktykują z astrologią. Zapraszam tych wszystkich, którzy chcą rozwijać te swoje umiejętności, poznawać astrologiczną wiedzę i rozwijać swoje potencjały interpretacyjne związane z astrologią. Dziękuję serdecznie, zapraszam Was w poniedziałek na astrologiczny komentarz tygodnia. I oczywiście prognoza na sierpień już jest na stronie oraz miesięczna prognoza na sierpień również na YouTubie też. Dziękuję serdecznie, zapraszam ponownie.